Dobry wieczór Państwu, a w zasadzie dzień dobry, bo jest chwila po 19, a o tej porze roku mamy widno. Dzisiaj skomentuję krótko to, co działo się na ostatniej sesji, w zasadzie kończącej ósmą kadencję Rady Miejskiej. Właśnie dostałem taki prezent, jak każdy inny radny. O, proszę Państwa, koszulka z Kazimierzem, będę ją dumnie nosił. Zresztą miałem różne akcesoria związane z miastem. Do tego logo nie będę się odnosił, wolałbym inne, ale póki co jest jak jest. Dostałem również, proszę Państwa, podziękowanie. Aż trudno uwierzyć, że Janusz Kowalski coś dobrego zrobił, bo to, co działo się w ósmej kadencji pod moim kątem, obiektywnie rzecz biorąc, trochę zrobiłem. Subiektywnie, z punktu widzenia burmistrza i jego otoczenia, no to nie zasługuje na podziękowanie. Niestety tak to wygląda. Dostałem jeszcze taką torebeczkę, będę robił w niej zakupy na pewno. No i oczywiście parasolkę, sol od słońca. O, z logo, przepraszam, z logo będę też ją przy okazjach różnych wydarzeń nosił. Ale przejdźmy do rzeczy. Omówię to, co dobrego się mogło wydarzyć, czy mogło być, a co się nie wydarzyło. Opowiem to ze szczegółami, będę się odnosił do konkretnych rzeczy od samego początku. Mogę Państwu dzisiaj tylko powiedzieć, że ta rada mogła pierwszy raz w historii zaistnieć jako organ, który wykonuje obowiązki nakładające przez ustawę o samorządzie. Niestety tak się nie stało. Po raz kolejny muszę powiedzieć, że to stało się za sprawą Krzysztofa Nieradki, radnego z komitetu Krzysztofa Wawra, Piotra Guza, kandydującego do Rady Miejskiej w 2018 roku z komitetu urzędującego burmistrza Andrzeja Pisuli i Magdy Grabczak, kandydującej również z komitetu wyborczego Krzysztofa Wawra. To są te osoby, O nich będę mówił. Mam już nawet propozycję, aby na banerach, na tych dużych banerach w gminie odpowiednio tytuły podać, żeby ludzie mieli tą świadomość przez cały okres trwania tej kadencji dziewiątej. Będzie zaprzysiężona o 6 maja o 12. Będę, jeżeli nic się nie wydarzy, na pewno będę relacjonował Państwu te wydarzenia. Będę również czynnym uczestnikiem sesji, tak jak to miało miejsce w czasie siódmej kadencji, jak to miało miejsce w czasie piątej kadencji przed 2010 roku. Wtedy jeszcze nie nagrywałem, nie było technicznych możliwości, ja nie miałem takich technicznych możliwości. Od 2010 roku prowadzę blog i nadal będę go prowadził mimo różnych pogłosek, ale również moich zapowiedzi, że zmienię pewną formę. Niestety blog jest potrzebny, aby zamieszczać na nim dokumenty. O tym będę mówił wkrótce, bo z pewnych względów nie będę wybiegał na przyszłość. Będzie dużo o tym mowy, to co było złe, dobrego niewiele się zrobiło, bo proszę Państwa, nie można mówić o rządzeniu w sensie takim, że prowadzi się jakąś administrację, administrujemy i mówimy, że rządzimy. No, w czasie okupacji też ludzie się żenili, też były rejestrowane dzieci, też budowano domy. Tak, w czasie okupacji niemieckiej 80 lat temu tak było. Również za komuny ludzie się żenili, budowali domy. Niejednokrotnie było im lżej jak obecnie. Więc mówienie o tym, że coś powstał dom albo zamieciono chodnik, to jest jakaś aberracja. Będę mówił do absurdalnych programów radnych, którzy zostali wybrani do Rady Miejskiej dziewiątej kadencji, gdzie w programie mają zamiatanie ulic, to znaczy się dbanie o to, żeby piasek po zimowym utrzymaniu dróg został sprzątnięty. Proszę Państwa, radni biorą 300 zł za godzinę. Mniej więcej tyle sesja trwa. <laughs> To nie może obejść się bez komentarzy, ale W kwestii tej kadencji tyle. Następna, jeżeli nie wydarzy się coś bardziej pilnego, będzie poświęcona właśnie ocenie, co dobrego mogło się wydarzyć, co moglibyśmy zrobić, jak moglibyśmy pomóc mieszkańców, jak uregulować trudne kwestie, bo one niewątpliwie są. I o tym będę mówił. Ale dzisiaj chciałem wrócić do sprawy bardzo ważnej, do budzeniu się na wzór Parchatki, społeczności parchackiej, gdzie została skonsolidowana przez liderów, między innymi pana Ryszarda Rybczyńskiego, który przez dwie kadencji pełnił funkcję sołtysa, potem był radnym, teraz obecnie też jest w Radzie Miejskiej. Dostał się do Rady Miejskiej dziewiątej kadencji. Nieprawdopodobnie współczuję panu radnemu, bo lekko mu nie będzie, a nie sądzę, że dołączy do tej grupy radnych, którzy lekkomyślnie, z przymrużeniem oka patrzą na niestandardowe rządzenie przez lokalną grupę, którym przedstawicielem jest urzędujący burmistrz Artur Pomianowski. Szanowni Państwo, mówię o sołectwie Mięćmierz-Okale. 24 kwietnia odbyło się kolejne z serii zebrań w sprawie głównej, w głównym temacie dotyczącej budowy dróg wewnętrznych czy tych lokalnych. Zwróciłem się następnego dnia, czyli 25, do magistratu o protokół, o kopię protokołu, którą Państwu zamieszczę. Zobaczycie Państwo, co tam zostało wprowadzone. A nie mówię tego bez przyczyny. Po pierwsze, wielki szacunek dla mieszkańców, dla liderów tej miejscowości. Na stronie www.januszkowalski.pl, czyli na blogu, zamieściłem pismo mieszkańców do burmistrza. I co istotnego w tej kwestii? Otóż, proszę Państwa, na tym zebraniu bardzo podzielone sołectwo, bo nie dzielą mieszkańców sąsiedzi, tylko władza kazimierska. Burmistrz i jego ludzie, jego otoczenie dzieli ludzi na tych jego i tamtych. Tak jak Powiedział to na słynnej szóstej sesji 26 kwietnia 2019 roku burmistrz Artur Pomianowski, zadając takie cyniczne pytanie, kto jest ważniejszy, swoi czy obcy? Dla burmistrza swoi to są jego najbliższe otoczenie, a obcy to są pozostali mieszkańcy naszej gminy. Powtórzę. Dla burmistrza Artura Pomianowskiego swoi to jest jego najbliższe otoczenie, zaplecze polityczne, a obcy to są pozostali mieszkańcy naszej gminy. I co takiego się wydarzyło? Otóż, tak jak już sugerowałem, że jeżeli burmistrz zwołuje zebranie, bo to on zwołał zebranie, dał to sołtysowi, a propos Waldka, przestał mi mówić cześć. Pogodzę się z tym, Waldek, chociaż trudno mi jest to zrozumieć. I cóż takiego na tym zebraniu się wydarzyło? Otóż droga na wiatrak, która na poprzednim zebraniu, które miało miejsce 9 kwietnia, została zdjęta jako zbędna, czy może nie tyle zbędna, co nie w tej kolejności ma być robiona. Czyli nie jest to priorytet dla mieszkańców, które wtedy licznie przybyli. Teraz została wprowadzona. Wprawdzie jako ostatnia, bo najpierw będzie realizowana droga do Męćmierza, do pewien odcinek drogi drugiej i jako trzecia droga na wiatrak. Szanowni Państwo, droga przez Męćmierz powinna być wykonana w całości. Do końca, czyli do połączenia drogi z tą, która biegnie przez las, jest kawałkiem wyasfaltowana. Taka jest moja ocena. Nic bardziej mylnego niż to, że ta droga powinna być utwardzona, bo są takie głosy, że to jest taka piękna miejscowość i tak dalej. Więc te argumenty już się kłócą z pozostałymi kwestiami, gdzie niektórzy mówią, że droga to jest elementarz, że to jest podstawa. Oczywiście, ja mówiłem wielokrotnie, droga to jest tak jak buty. Mówienie o tym, że zrobimy drogę, to tak jakby ojciec przyszedł do rodziny i powiedział: dzieci, kupiłem wam buty. Ludzie potrzebują awansu społecznego, czyli dorabiać się, potrzebują zakładać własne działalności albo pracować w dobrych warunkach za godziwe pieniądze. Tego w mieście i w naszej gminie jest mało. To się oczywiście będzie zmieniało, ale w większości przypadków będzie się to kończyło tym, że ci, co mają ambicje, plany nie egzystowania, tylko życia, będą wyprowadzały się z naszej gminy, co ma od wielu lat miejsce.
I teraz, proszę Państwa, muszę uświadomić mieszkańców sołectwa Mięćmierz-Okale, że to, że droga na wiatrak jest jako trzecia w kolejności, to nie znaczy, że jej nie będzie w pierwszej. Dlaczego? Dlatego, że wystarczy, że burmistrz, mając możliwości i mając pewne narzędzia, przygotuje wniosek, który zostanie zaakceptowany i akurat na ten odcinek drogi będzie dotacja i cóż, no, trudno się nie zgodzić wtedy będzie z faktem, że co, budujemy drogę na wiatrak, czy tracimy dotację? Proste. Na zebraniu nie było radnej Magdy Grabczak, która tak czynnie uczestniczy wtedy, kiedy jest potrzebny głos wsparcia dla burmistrza. Była w Parchatce raz, ale była, gdzie krytykowała mieszkańców, zarzucając im, że tyle dobrego burmistrz im zrobił, a oni mają takie pretensje. Podobnie było w marcu, kiedy było spotkanie przedwyborcze kandydata na burmistrza Kazimierza, pana Aleksandra Adamskiego, też narrację swoją wprowadzała. Odtąd mieszkańcy nadali Magdzie ksywę narracja. Jeżeli będę kiedykolwiek mówił narracja, miejcie Państwo uwagę na to, że mówię o radnej Magdzie Grabczak. I proszę Państwa, te drogi, czyli droga asfaltowa, droga na tak zwaną drogę młyńską i droga na wiatrak, to jest nagroda burmistrza, a raczej jego zaplecza, za to, że wypełnił zadanie w Radzie. Czyli no nie będę używał teraz pewnych przymiotów, ja do tego wrócę i na pewno to określenie, które się burmistrzowi należy, z moich ust wypłynie, ale to jest nagroda. Dwa, dodatkowo pilnujcie sprawy planu ogólnego, składajcie wnioski do 15 czerwca możecie składać. Ja tym kwestiom będę się przyglądał. Mam już informacje, którzy radni z obecnej kadencji, którzy 6 będą przysięgać, już mają w planach odrealnianie swoich działek i to nie jednej, tylko wielu. Nie byłoby nic w tym złego, gdyby te odrealnianie miało na celu rozwój tych gospodarstw, rozwój firm. Niestety większość z tych przypadków to jest zmieniamy zapisy w planie, handlujemy działkę i out z Kazimierza. Ten kierunek jest zły, będę o tym mówił i będziecie Państwo mieli pewną i rzetelną informację. Na dziś tyle. Zapraszam Państwa do komentowania i do miłego usłyszenia.